Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Tomasz Wróblewski, Warsaw Enterprise Institute. Dzień dobry.
Kłaniam się.
Dzisiaj porozmawiamy o Funduszu Odbudowy. Dla porządku poproszę jeszcze naszych widzów o subskrypcję, dzwoneczek i udostępnianie tego materiału dalej. No to do sedna. Fundusz Odbudowy. Porozmawiajmy o nim zarówno od strony ekonomicznej, jak i politycznej. Z mainstreamu płynie czasami taki przekaz, że to są de facto pieniądze, które możemy wziąć i skorzystać, albo nie wziąć, nie skorzystać i na tym po prostu stracić. Czy to jest takie proste?
Myślę, że żeby to uporządkować, to bym w ogóle zaczął od samego konceptu, od nazwy, od Fundusz Odbudowy. Odbudowujemy coś, co zostało zrujnowane i oczywiście gospodarki Europy zostały mocno dotknięte pandemią. Niewątpliwie polska gospodarka również została dotknięta pandemią. Po raz pierwszy w historii naszej demokracji i wolności gospodarczych mamy spadek wzrostu PKB. Także odbija się to chcąc nie chcąc na przynajmniej części społeczeństwa. Natomiast to, co obserwujemy w większości państw zachodnich, tych, które już zdołały wyjść z pandemii, to bardzo szybko i dynamiczny rosnący wzrost gospodarczy i szybki powrót na rynek pracy osób, które ją straciły i wręcz w Ameryce, w Izraelu brak ludzi do pracy w niektórych sektorach. Ci, którzy przeszli na przykład do pracy w firmach wysyłkowych, nie mogą teraz także pracować w firmach usługowych, w restauracjach, w hotelach i brakuje tam ludzi. To samo zjawisko już wstępnie zaczynamy odczuwać w Polsce. Znaczy, tempo wzrostu gospodarczego, nasz eksport, zwłaszcza to, co dzieje się w większości firm produkcji przemysłowej, jest bardzo pokrzepiające i bardzo powinno nas cieszyć. Także myślę, że sama gospodarka jest w stanie nas zaskoczyć tym, jak odbije się po tym okresie pandemii. Państwo oczywiście mogłoby w tym bardzo pomóc, znaczy stworzyć, usunąć niektóre bariery i ograniczenia, o którym zresztą Warsaw Enterprise Institute dość dużo mówił wcześniej, że należałoby przygotować się na wyjście z pandemii i tworzyć pewne miejsca, żeby tą energię szybciej uwolnić, tak? Czyli ograniczenia, które wynikają z pozapłacowych dodatkowych kosztów pracy, z nadmiernych regulacji, zwłaszcza w przemyśle energetycznym, nadmiernych regulacji, jeżeli chodzi o informatykę, cyfryzację, oczywiście rynek pracy, to możliwe, że to jeszcze nastąpiłoby szybciej. Dlatego wychodzę od tego, bo moim zdaniem niekoniecznie ten zastrzyk pieniędzy byłby konieczny. Niekoniecznie musimy mieć dodatkowe pieniądze z Unii Europejskiej, żeby stanąć na nogi. Komisja Europejska, nie przypadkiem używam tego terminu, zdecydowała, żeby jednak zapewnić państwom dodatkowe fundusze, dodatkowe do pieniędzy, które już żeśmy pożyczyli, bo pamiętajmy, że i Polska, ale i większość państw europejskich bardzo zadłużyły się w trakcie pandemii i żeby one były na wsparcie. No i teraz pytanie jest, czy rzeczywiście te pieniądze mają posłużyć na odbudowę, czy na przyszły rozwój. One nadejdą prawdopodobnie gdzieś na jesieni, wczesną jesienią, może nawet późniejszą, gdzieś w październiku. Pojawią się te pieniądze z Unii Europejskiej. W czasie, kiedy, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, gospodarki europejskie będą już dobrze funkcjonowały i to będzie ten okres największego boomu. No, niejako antycypując to, Komisja Europejska przeznacza je, kieruje je na rozmaite przyszłościowe sektory. Rozwój, jeżeli chodzi o energetykę, jeżeli chodzi o cyfryzację i sposób zarządzania, administrowania. I to mi się wydaje chyba jest najciekawszy segment, o którym pewnie jeszcze za chwilę porozmawiamy. Także pieniądze to nie jest fundusz odbudowy, tylko fundusz inwestycji w progres, w rozwój gospodarczy w przyszłości. Inna sprawa, czy one są skuteczne, czy nie są skuteczne. Teraz, jeżeli pieniądze się pojawiają, to oczywiście nad tym trzeba się mocno pochylić i zastanowić, czy i jak z nich skorzystać, to jest jedno. Dwa, czy one nas nie uzależnią w przyszłości jeszcze bardziej, bo każdy dług jednak jest uzależnieniem. I tak bardzo jak wspólne zadłużanie się i tworzenie obligacji unijnych jest niewątpliwie elementem spójnościowym. Buduje tak pewną jakąś wewnętrzną solidarność, spójność tym państw. Trochę jak małżeństwa, które zaciągają wspólnie kredyt na mieszkanie. Raz, że mają wspólne mieszkanie, dwa, że mają ten kredyt i dwa razy się zastanowią, zanim po jakiejś drobnej sprzeczce zdecydują się na rozwód. Tak samo my tutaj, tak? Byle co nas już w tej chwili nie spowoduje naszego rozejścia się, zwłaszcza już po doświadczeniach Brexitu, kiedy wiemy, jak to bardzo boli. Także jest to spójnościowy element, ale to dalej jest obciążenie, jeszcze większe obciążenie dla państw. Nie mówię nawet o tej części około 300 chyba 50 miliardów, które są w formie pożyczek, będą przydzielane państwom z Unii Europejskiej, ale też te 400 miliardów Euro, które to pieniądze będą nam darowane, ale będziemy musieli jako państwa je zwrócić w formie spłaty za obligacje. Czyli będziemy musieli sfinansować te obligacje. No i <laughs> musimy jeszcze pamiętać, że to jest narzędzie solidarnościowe. Tak? To jest ważne pewnie znowu z punktu widzenia budowy federacji, federalizmu Unii Europejskiej, budowy państwowości przyszłej Unii Europejskiej, no ale jest pewnym zagrożeniem dla państw, bo jeżeli Grecja nie będzie w stanie spłacić swojego zadłużenia, Portugalia, już nawet nie chcę myśleć, co by się działo, gdyby Włochy nie były w stanie spełnić swojego zadłużenia, to my solidarnie będziemy musieli na to łożyć. I znowu to z punktu widzenia państwowości jest bardzo pozytywny element, z punktu widzenia zagrożeń jest dość duży, tym bardziej, że my jako Polska czy wiele innych państw nie mamy wpływu na to, jak te pieniądze, albo bardzo ograniczone, będą wydatkowane będą w Grecji. Prawda? Także to bardzo odważne rozwiązanie. Czy Polska w takiej sytuacji powinna zrezygnować, nie uczestniczyć w tym projekcie? No, <clears throat> pewnie byłoby to trudne do przeprowadzenia politycznie, ponieważ rozbudzone są nadzieje, że te pieniądze posłużą polskim firmom, będą rozwijały te gałęzie gospodarki, które nie są aż tak dobrze rozwinięte w Polsce. No i zawsze jak tu wytłumaczyć wyborcom, że leżą pieniądze, my ich nie weźmiemy. Także moim zdaniem mówienie, że możemy ich nie wziąć, jest no, czysto hipotetyczne. Znaczy, politycznie jest to nie do przeprowadzenia.
No tak, za każdym razem, kiedy pojawia się wątek tych unijnych pieniędzy, już nieważne jakich konkretnych, to ten taki główny, przesądzający argument jest taki, że no jeśli nie weźmiemy, no to inni wezmą, no to przecież trzeba to brać, bo jak to tak pieniędzy, które leżą na stole, nie brać.
Tak, tylko ja mówię, jest ciężko przekonać obywateli, że mogliśmy dostać pieniądze na rozwój cyfryzacji 5G, 6G, co tam jeszcze się pojawi i inni już to mają, a my nie mamy, bo żeśmy nie wzięli pieniędzy. No, żaden rząd takiej odpowiedzialności na siebie nie wziął. Takie mamy realia. Nawet jeżeli będzie w stanie zaprezentować ryzyka, jakie z tym się wiążą. Tak? Znaczy ryzyka w postaci tego, że przyjdzie nam spłacać długi Grecji, albo tego, że nasze obciążenia finansowe będą już tak duże, że ciężko będzie nam inne rzeczy sfinansować. Na przykład takie dziedziny życia gospodarki, które naprawdę zostały dotknięte i wymagają w tej chwili głębokiego zastanowienia się, co z tym zrobić, jak edukacja. Tak? To, co się stało, my tego teraz nie zauważamy, ale z młodymi ludźmi, którzy stracili dwa pierwsze praktycznie lata liceum swojego, prawda?
którzy mają tą wyrwę edukacyjną. To są rzeczy, które nie mamy pomysłu, jak to nadrobić i na to by się akurat przydały pieniądze. Jak odbudować kapitał polskich firm, które miały, on jest mały, drobny, w skali może całego państwa to jest nie tak wiele, ale restauracje, hotele, które dalej będą funkcjonowały, ale może już nie będą własnością Polski. Jak odbudować ten kapitał? Te pieniądze nie idą w tym kierunku. Także dlatego mam wątpliwości, że nazywać to kapitałem odbudowy. Uważam, że politycznie nie da się tych pieniędzy nie wziąć. Po prostu tak funkcjonujemy i jest nie do wzięcia. Natomiast korzyści chyba za mało czasu zastanawiamy się nad dalszymi efektami spłaty.
To zanim zapytam jeszcze o ten wymiar czysto polityczny, pociągnę trochę ten wątek ekonomiczny. Załóżmy, na potrzeby tego pytania i tej odpowiedzi, załóżmy, że z Grecją, z Włochami, Portugalią, Hiszpanią, że tam naprawdę wszystko będzie w porządku. Problemów nie będzie. Mocno teoretyczny scenariusz, ale niech tak będzie.
Miejmy nadzieję.
I jakie zatem będą koszty tego, że my te pieniądze dostaniemy i jakichś większych problemów nie będzie? No ja w darmochę nie wierzę. Czy to będzie podwyżka podatków?
Nie.
Gdzie za to zapłacimy i kiedy?
Znaczy tutaj Komisja Europejska mówi nam, gdzie my za to zapłacimy, tylko nie do końca tego słuchamy. Jest plan przygotowany spłaty tych obligacji, tych pieniędzy, które mamy w formie pożyczek. Pierwszy to są trzy podstawowe kierunki. Pierwszy to jest podatek od emisji gazów cieplarnianych i to jest właściwie podatek, na który większość państw się zgadza. On jest dla Polski szczególnie dotkliwy, ponieważ my proporcjonalnie do wielkości naszej gospodarki mamy dużą tą emisję. Także to jest rzecz, nad którą powinna się pojawiać w dyskusji. Tak? Może to jest podatek, który bardzo popiera większość państw europejskich, a akurat dla Polski on jest dotkliwy. Drugi pomysł na podatek dotyczy opodatkowania importu zgodnie według śladu węglowego, czyli kraje, które przysyłają nam swoje produkty, czy my od nich kupujemy, jeżeli nie przyjęły tak samo wyśrubowanych norm dotyczących czystości powietrza, emisji gazów cieplarnianych, to proporcjonalnie do tego, ile emitują, będą musieli płacić ten podatek, zwłaszcza jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju plastiki, przetworzone materiały.
Tutaj jest kłopot, bo silnym przeciwnikiem tego podatku są Stany Zjednoczone. Amerykanie przyjęli trochę inny model walki z zanieczyszczeniami klimatu i on nie opiera się na handlu ETS-em i mierzeniu tej emisji CO2, tylko na dotacjach do rozmaitych branż przemysłu, przez co ten ślad węglowy tam pewnie pozostaje dość duży. I Amerykanie mocno tutaj lobują przeciwko temu, nawet grożą, że uznadzą to za sankcje przeciwko Ameryce. Nie muszę mówić o Chinach, w ogóle całej Azji, która ma dużą część swojego brudnego przemysłu i prawdopodobnie będzie miała z tym jeszcze większy kłopot. Także to wymaga dużych międzynarodowych negocjacji. Wydaje mi się, że ciężkie będzie do wprowadzenia tak od zaraz. Kolejny punkt dotyczy podatku od wielkich firm technologicznych, podatku od firm, które zarejestrowane są czy to w rajach podatkowych, czy w Stanach Zjednoczonych i nie płacą tutaj podatku. Ostatnio mieliśmy news, tak, że przy 4 bilionach obrotów Amazon w zeszłym roku nie zapłacił ani jednego centa w Europie. I to samo dotyczy wielu innych firm, nie wszystkich, ale wielu firm technologicznych zagranicznych. No i teraz to oczywiście może być pewien wpływ i pomysł na to, jak ściągać te podatki z poszczególnych państw, między innymi z Polski, czyli z tych wszystkich państw, gdzie te firmy funkcjonują. No, tylko tutaj znowu silny zobaczymy opór ze strony Stanów Zjednoczonych, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, ale pewnie także i Chin. Amerykanie zresztą gotowi są pójść na jakąś tej współpracę i sekretarz skarbu pani Yellen proponuje, że gotowi są Amerykanie uznać polskie, europejskie prawo do opodatkowania amerykańskich firm technologicznych pod warunkiem, że zgodzimy się na CIT, podatek korporacyjny na poziomie 21% wszyscy. Tak? Czyli przypomnę, że my w Polsce mamy poniżej tego 21% podatku, nawet mamy te dla małych spółek 9% CIT, także to byłby spory skok i spore ograniczenie konkurencyjności polskich firm. Także zgoda na to z jednej strony zapewniłaby w przypadku Polski jakieś 1,5 miliarda złotych wpływu do budżetu, nie naszego, ale unijnego, ale <clears throat> z drugiej strony trudno policzyć, tak nie potrafię, jak dużym obciążeniem dla polskiego eksportu byłoby podniesienie CIT-u i ograniczenie tej konkurencyjności. Także tutaj też myślę, że ciężko będzie to przeprowadzić i wybudować tę jakąś równowagę. No jest jeszcze, są gdzieś w tyle Pojawiają się, kołaczą się takie pomysły jak FTT, czyli podatek od transakcji finansowych. To tutaj akurat polski rząd bardzo lobbował w tej sprawie, ponieważ my nie jesteśmy imperium finansowym, ale i chcieliśmy, żeby ten podatek wprowadzono ogólnounijny. Tutaj bardzo silnie przeciwko temu występuje Luksemburg, Cypr, Irlandia, kraje, gdzie większość tych transakcji się odbywa. I tu pewnie też ciężko będzie, nawet Niemcy są bardzo sceptyczni ze względu na to, że w tej chwili próbują budować taki hub finansowy, korzystając z Brexitu i mają nadzieję, że przenieść część tych funkcjonalności do Europy. Może się uda, nie wiem, ale w każdym razie to dla nich też byłoby obciążenie. Także <clears throat> tu z tym mamy kłopot. Ale jest plan B, o którym mało kto mówi i Komisja Europejska gdzieś na razie to puszcza w dyskusjach. Pojawiło się to na naszych debatach Europejskiego Komitetu Społeczno-Ekonomicznego, że jeżeli się nie uda zebrać tych wszystkich pieniędzy, albo tylko część się uda zebrać z podatków, to możemy umówić się, że przy kolejnym budżecie unijnym, kolejnej perspektywie od 2028 roku, dalej się składamy, płacimy składki na Unię Europejską, ale nie dostajemy nic w zamian. Na politykę rolną nie dostajemy, na politykę spójności nie dostajemy i że to nam będzie odcinane od tych kuponów. Czyli powstaje rząd Unii Europejskiej, taki już bardziej okrzesany, który zbiera pieniądze ze swoich regionów poszczególnych państw, ale nic za to nie daje. Także to jest koncept, to jest pomysł. Na razie nie ma planu C.
Myślę, że dostatecznie dobrze wybrzmiało, szczególnie pod koniec tej odpowiedzi, że jeżeli chodzi o wymiar ekonomiczny, to tutaj nie będzie nic za darmo.
No nie, to może być odłożone w czasie.
Czyli prędzej czy później za to po prostu zapłacimy. Przejdźmy jeszcze do tego wymiaru politycznego, bo ja nie wiem, czy dobrze to czytam, ale mam wrażenie, że pojawia się tutaj coś nowego w debacie publicznej. To znaczy, przynajmniej w Polsce tak to widziałem, że jeżeli część praw przechodziło na przykład na poziom unijny, to uniosceptycy wtedy krzyczeli, że to jest oddawanie suwerenności, a Unia entuzjaści mówili, że nie, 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 to wcale nie jest tak, państwa mają suwerenność, bez przesady, bez przesady. Natomiast mam wrażenie, że teraz uniosceptycy mówią ponownie, że to jest federalizacja i tracimy suwerenność, natomiast Unia entuzjaści mówią, no tak, to jest federalizacja, ale to dobrze.
Ja nie sądzę, żeby to było pozamienianie się miejscami, to jest raczej punkt siedzenia.
To znaczy chodzi mi o to, że już ta strona prounijna bardziej otwarcie przyznaje, że tak, to jest federalizacja i to dobrze.
Tak, tak.
Jakby odeszła w cień ta narracja, że tak naprawdę suwerenność każdy ma.
Bo to jest federalizacja i tutaj nikt tego nie ukrywa. Ani Komisja Europejska tego nie ukrywa, ani żadna ze stron. I to idzie w tym kierunku. Zresztą teoretycznie tak żeśmy się umawiali na początku, że będziemy w tym kierunku szli. Ever Closer Union, coraz bardziej spójna i coraz bliższa siebie Unia Europejska, coraz mniej narodowa, coraz bardziej prospołeczna, wspólny rynek, wspólne opodatkowanie. To od początku tak żeśmy się umawiali. Tutaj nie ma żadnego oszustwa. Jedyne, co i może być tutaj problemem, to jak to jest robione, jak to jest załatwiane. Bo gdybyśmy mieli w najbliższej przyszłości referendum, takie jak przed traktatem lizbońskim, wielką debatę i dyskusję, że tak, chcemy iść w stronę federalizacji, chcemy stworzyć unijny rząd, który będzie miał nadrzędną rolę, jeżeli chodzi o redystrybucję, nakładanie podatków, politykę fiskalną, politykę zagraniczną, zostawiając politykę regionalną, samorządową lokalnie, ale przejmując już to władztwo i głosujemy. No i oczywiście ktoś, kto się nie chce, jakieś kraje, które się nie zgadzają, idą, pozostają w jakiejś poczekalni, aż zmienią zdanie, a inne się coraz bardziej łączą. I gdyby to się w ten sposób odbywało, to prawdopodobnie nie budziłoby aż tyle emocji. Przez jakiś czas w czasie tej debaty byśmy dyskutowali, rzucali się sobie do gardeł, ale jakąś decyzję byśmy tutaj podjęli. Jest to robione zupełnie inaczej.
Po kawałku.
Zresztą po kawałku, ale też przy okazji i bokiem. W zasadzie mamy dwa takie przełomowe momenty w historii Unii Europejskiej. Pierwszy jest ogromne, widzę, podobieństwo między Jacques'em Delors i panią Ursulą von der Leyen, tym, co się stało. Oboje trochę przez przypadek znaleźli się w swojej roli komisarzy. Oboje w takich momentach, kiedy Europa dokonywała jakiegoś zwrotu i próbowała odnaleźć swoje miejsce po wielkim kryzysie Europa po latach 70., początku latach 80. I teraz w drugiej dziesięcioleciu 2000 roku. I Kiedy powstawała wspólnota, wspólny rynek europejski za czasów Jacques'a Delors, też nie mówiono o tym, co my chcemy robić, że chcemy zrobić jedną wspólną polityczną unię, tylko mówiliśmy o ratowaniu Europy, wychodzeniu z kryzysu, stworzenia nowych mechanizmów rynkowych, które pomogą nam wyjść z kryzysu. Bardzo podobnie jak dzisiaj. I teraz <clears throat> w całej tej naszej dyskusji, wracam już teraz do naszych czasów, w całej tej naszej dyskusji na temat Funduszu Pomocy, ten Next Generation Fund, bardzo dużo rozmawiamy, gdzie zostaną rozdysponowane te pieniądze. Bardzo dużo rozmawiamy o tym, kto będzie je rozdawał. No to jest dla polityków oczywiście ważne. Trochę rozmawiamy, ale mało, to co żeśmy wspomnieli, jak będą to spłacane, ale prawie w ogóle nie rozmawiamy o tym, co towarzyszy tym funduszom. Mianowicie <clears throat> Komisja Europejska dopisała <clears throat> do tych projektów i to, co powiedziałem na początku, będzie bardzo ważne moim zdaniem, czyli także ten pakiet dotyczący reform administracyjnych, pewne wymogi, które nie wiadomo skąd się wzięły. W przypadku Włoch to jest na przykład reforma systemu sądownictwa. W przypadku Hiszpanii reforma systemu rynku pracy, zasad rynku pracy, funkcjonowania rynku pracy. W przypadku Polski dotyczy to klimatu. Gdzieś w tyle głowy, odłożone na bok, podskórnie sprawa także praworządności, która będzie nam wracała. W przypadku Irlandii już w tej chwili rząd Irlandii mówi, że owszem, gotów jest rozmawiać o nowych warunkach, jeżeli chodzi o podatek CIT, czyli podatek korporacyjny, który w Irlandii jest wyjątkowo niski, żeby znaleźć jakiś tutaj system porozumienia. Francja, która ma wprowadzać nową technologię, nową generację firm, czy nową generację energii atomowej, także zgodziła się w ramach tego funduszu, że uzależnia tę decyzję od ekspertów Komisji Europejskiej. To, co chcę powiedzieć, to, że urzędnicy Komisji Europejskiej, urzędnicy, nie politycy, nie Rada Europy, podejmują decyzje systemowe o zmianach w państwach niezależnie od żadnego innego gremium demokratycznie wybranego. To jest nowe. Tego nie mieliśmy i to nam gdzieś umknęło, że urzędnicy określili ramy i warunki brzegowe przeprowadzenia zmian systemowych, politycznych w poszczególnych państwach i państwa to zaakceptowały. No, trochę z tego powodu, o którym mówiliśmy, że czy brać te pieniądze, czy nie brać, tak? Że <clears throat> nie chcecie pieniądze, no to szybko musicie się zgodzić i to są warunki.
W ogóle nie ma dyskusji o tych warunkach klimatycznych w polskim Sejmie. Właściwie we Włoszech nie było o reformie sądownictwa. Wszyscy rozmawiali o tym, jak rozdać te pieniądze. No i nie wiem, czy to powiedzieć, że to jest geniusz pani von der Leyen, czy to jest przypadek. W każdym razie zdarzyło się coś bardzo istotnego. Znaczy, że teraz Komisja Europejska nie tylko narzuca tam te warunki, czy wprowadza te warunki, ale także będzie potem je sprawdzać, na ile je realizujemy, w jakim stopniu, niezależnie od tego, jak wydajemy pieniądze. No i kwestia wydawania pieniędzy też jest istotna, bo tutaj także wzmacnia się znacząco rola Komisji Europejskiej, czyli znowu wracamy do tego wątku federalizacji, ponieważ pod trochę naciskiem rządów tych frugal, tych oszczędnych państw, między innymi Holandii, między innymi Danii, Niemiec, które mówiły i blokowały w jakiś sposób, albo mówiły, że będą blokować te fundusze odbudowy, mówiąc, że te dużo pieniędzy, jak pójdzie takiej Portugalii, takiej Grecji, to oni nie umieją tego wydać, zmarnują te nasze pieniądze, <laughs> a potem nam przyjdzie za to płacić.
W takiej Polsce.
No to Komisja Europejska nam powiedziała, no tak, rzeczywiście to musimy wprowadzić narzędzia i mechanizmy bardzo skrupulatnej kontroli tych wydatków i tych narzędzi. Rozbudujemy tego naszego OLAF-a, to jest instytucja, która zajmuje się kontrolą przepływu pieniędzy w Unii Europejskiej i stworzymy także wewnętrzne, lokalne oddziały kontroli finansowania pieniędzy. Hello. Nowe ciało. Powstaje nowy NIK, instytucja w każdym z państw do kontroli tego, jak dysponowane są pieniądze przez poszczególne rządy. Tego nie ma w żadnym traktacie. Tego nie ma w żadnych umowach. Powstaje silne, urzędnicze, merytokratyczne państwo w Brukseli, rząd w Brukseli z ramionami w poszczególnych krajach do wewnętrznej kontroli. No to są bardzo ciekawe rozwiązania. Ja nie mówię, że to jest złe. Nie mówię, że państwom takim jak Polska, Grecja nie przyda się czasem trzecie oko, żeby spojrzeć na to, jak dysponujemy pieniędzmi. Nie mówię, że te warunki brzegowe, które Komisja Europejska zaczęła, są złe. One często są słuszne i z czegoś wynikają. Z troski obywateli bardzo często. Tak? O podtrzymanie konkurencyjności. To są wszystko dobre kwestie. Tylko nowe jest to, że robimy to poza traktatami międzynarodowymi, bez tak naprawdę udziału albo z minimalnym, albo z takim przyzwoleniem, cichym przyzwoleniem wybranych przywódców. Dajemy bardzo silne prerogatywy urzędnikom którzy nie pochodzą z wyboru.
Podsumowując ekonomicznie, dług, politycznie federalizacja. Dopytam jeszcze na sam koniec, czy politycznie oznacza to również w Polsce trzecią kadencję Prawa i Sprawiedliwości?
No, ja nie umiem przewidywać polityki. To są zbyt skomplikowane dla mnie rzeczy.
Duże pieniądze, którymi można karmić teraz wyborców.
Tak, aczkolwiek doświadczenia nasze mówią, że ludzie niekoniecznie tak reagują. Polacy, ja wierzę w ich mądrość i to nie jest tak, że jesteśmy w stanie tak bardzo prosto podjąć decyzję. No, nasze doświadczenia są takie, że do tej pory opozycja nie sformułowała żadnej kontrpropozycji, co nie znaczy, że wyborcy są zakochani w PiSie. To nie znaczy, że jeżeli PiS zacznie rozdawać te pieniądze, to znowu ich wybiorą. Pytanie jest, czy powstanie jakakolwiek kontroferta. Tak? No bo nie dajmy, jeżeli opozycja mówi nie brać tych pieniędzy, to co? Jaką mamy propozycję? Jaka jest alternatywa do tego, co jest w Unii Europejskiej? Jeżeli pojawi się jakiś projekt, jakaś propozycja, to myślę, że PiS nie wygra, ale na dziś to na razie tego nie ma.
Widzę tutaj spory optymizm w kwestii naszego krajowego podwórka. Nie wiem, czy nasi widzowie również są tak optymistycznie do tego nastawieni. Podsumowując, ponownie proszę naszych widzów o subskrybowanie naszego kanału. Siłą rozpędu idziemy prosto po 200 tysięcy subskrybentów.
O, wspaniale, dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.